Denis, zamykasz tę pulę odpowiedzi.
Ja mam wyjebane, ja nie wybieram nikogo. Ja nie lubię się wypowiadać tak na takie tematy i mam to w chuju.
Rozumiemy, rozumiemy.
Tak jest mi lepiej.
Dziękujemy. No nie wykorzystałeś 60 sekund.
Nikt gorszy, nikt lepszy i chuj.
Wziął na siebie.
To może, żeby lekko zmodyfikować pytanie, aby Denis mógł odpowiedzieć, który z zawodników jest najbardziej nielubianym przez ciebie?
Ja. Aha, przeze mnie. <laughs> Okej. Wiadomo, że Labryga, nie? Ale bardziej ta kurwa tutaj teraz mnie wkurwiła. Menda kurwa jedna.
Kurwa, awansowałeś.
Ty, ale
No, a tam jest Denis,
Awansowałeś.
ta kurwa cię wkurwiła, a się z nim witałeś, kurwa, na treningach.
patrz. Tak, piąteczkę zbijałeś ze mną.
Z niewiedzy, z niewiedzy. Jakbyś podał psu rękę, by mu nie w mundurze, to ludzie nie mogli mieć do ciebie problemu.
Z niewiedzy, na pewno.
Ja się z nim przywitałem z niewiedzy. Jak już wiedziałem, to chuj na niego kładę.
Ale na kryminale jest na to? Ten, co?
Słucham? Słucham?
Jest coś, jak brak szacunku na kryminale?
Ale ja ci nie będę za takie rzeczy tłumaczył na antenie.
Ale co, za bycie strażakiem?
No nie wiem, no za bycie strażakiem to już wiemy, że jest, nie?
Nie, spokojnie. Spokojnie, nie jest.